Wasting my time with too many reflections. Yeah. And since you've been gone, I've been trying to fix me. And I'm getting there. Yeah, I'm getting there. Lately, I've seen you on television. Yeah, it feels like I'm watching you from a prison. A prison. And I want to hold myself in my own arms at night. But I'm moving on. Yes, I'm moving on. You're so troubling, and I must find my way to make this stop. Stop. Yes, I'm stumbling, but I will find someone to raise me up. Up. Running around like I don't know directions. Staying at home like I don't feel affection. Ooh. And everyone's right when they say that I'll be moving on in time. Mm, that I'm getting there. Lately I've heard you on radio stations. And I love your voice, so I just feel frustration. And everyone's right when they say that I.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie dnia trzydziestego pierwszego lipca. Tak? Lipiec ma trzydzieści jeden dni? Czy nie, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec. Tak, trzydziesty pierwszy <laughs> dzisiaj jest. Sorry, jestem po prostu bardzo zakręcona ostatnio. Ym... I tak, spotykam się z Wami przy stole dnia porankowo, porankową porą. <laughs> Porankową porą. Jesus, dziewczyno. Czyli poniedziałek. Coś tam chyba mi gra w pokoju. Nie wyłączyłam laptopa, sorry. Wszystko okej? Tak? A ty co? Coś chcesz się buziać teraz? O, no, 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 no! W każdym razie chciałam dzisiaj z wami porozmawiać, yy, jako że mam dzień wolny i mam czas, mam wolne mieszkanie. Yy, chciałam z wami troszeczkę pogadać z cyklu yy, Co nowego u mnie. Yy, właśnie czekam na paczkę od moich rodziców. Ale moja mama wysłała paczkę parę dni temu z Polski. Będzie to wielka, wielka, wielka paczka wsparcia. Śmiałam się, że dostanę słoiki, jedzenie i tak dalej. Nie, aż tak źle nie będzie, ale idą różne ważne rzeczy w tej paczce, więc zależy mi bardzo, żeby być w domu, kiedy przyjdzie kurier. Ale wiecie, jak, wiecie, jak to jest z, z kurierami. Tak naprawdę nie wiadomo, o której porze on się pojawi, czy mam siedzieć cały dzień, czy, czy mogłam na przykład teraz wyjść, a on y, pojawi się wieczorem. Różnie bywa.
Podejrzewam, że paczka będzie dzisiaj. Tak więc ciężko mi sobie jakoś zaplanować ten czas. Postanowiłam, że będę siedziała w domu tak do dwunastej, trzynastej, czternastej. Potem ewentualnie wyjdę na godzinę, dwie, no i wrócę. Ale no jest mi ciężko, żeby, żeby sobie to wszystko jakoś zorganizować. W paczce idą bardzo, bardzo ważne rzeczy. Nie tylko ubrania. Wiem, że tak mało możecie pomyśleć, że dziewczyna to pewnie ciuchy i tak dalej. Nie, właśnie chodzi o takie rzeczy um, bardzo potrzebne tutaj, um, takie formalne też, więc zależy mi bardzo, żeby tą paczkę dzisiaj dostać, a ona jest mega ciężka, więc jak pójdę i on mi ją zostawi gdzieś tam w, na jakiejś poczcie, to ja nie mam pojęcia, jak ja ją potem dotargam, naprawdę, więc tak troszeczkę się tym martwię, żeby się z nim jakoś zgrać, a jutro już znowu pracuję przez cały dzień, więc yy, nie wiem, jak ja to zrobię, nie wiem. Muszę wam powiedzieć, że zawiązałam znajomości pierwsze za granicą, co jest super. Poznałam trochę fajnych osób yy, przez yy, różne grupy społecznościowe na, na Facebookach i tak dalej. Jest to bardzo fajna forma i naprawdę musimy być mega, mega wdzięczni za czasy, jakie mamy, bo no to jest teraz y, taka łatwość, że możemy nawiązać kontakty z, z ludźmi z zagranicy w taki prosty sposób. I oni są tak otwarci na te kontakty. Też potrzebują wielokrotnie osób, które y, przyjechały, żeby, żeby móc się spotkać w kilka, w kilka, y, w grupie, w kilka osób i, i y, czy to ich zwiedzać, czy po prostu gdzieś wyskoczyć na kawę, bo każdy tak samo przeżywa samotność za granicą i takie początkowe, y, nie wiem, taki, taki, takie zagubienie może w nowym kraju. Tak więc fajnie, fajnie, że mamy te, te takie czasy, w których są te Facebooki i te wszystkie rzeczy, bo naprawdę robią dobrą, dobrą rzecz, że można się tam spotkać. Bobby miał operację i mega jest mi go szkoda, biedak nasz taki, ma taką straszną bliznę teraz tutaj z tyłu. I, i mam nadzieję, że będzie już dobry, dobrze wszystko z nim, bo, bo tak płakał nam, że wiecie co, ja, ja czuję taką po prostu więź z tymi psami, ja nie wiem, ja, ja dopiero tutaj mam koło siebie trzy tygodnie, ale po prostu one mi, serce mi się kraje, jak ja je widzę. No. <laughs> One mi wielokrotnie ratowały tutaj na początku, naprawdę. Nie wiem dlaczego, coś takiego zwierzęta mają w sobie, że jak, jak właśnie jest się takim smutnym, złamanym trochę, no takim, wiecie, pogubionym, to przyjdzie ci zwierzę, przy, przytulisz je i, i od razu wszystko jest, wszystko jest takie łatwe. No nie wiem. Pewnie wiecie, o co chodzi, bo zwierzęta po prostu mają taką moc, no. Tak po prostu jest. Uwielbiam je, uwielbiam, naprawdę.
No i tak, jakie są moje pierwsze spostrzezenia, może Wam powiem, bo to jest, to są takie rzeczy, które chciałabym mówić Wam jak najwcześniej, czyli od razu po przylocie. Wiadomo, że potem mogę je weryfikować wraz z czasem, ale chciałabym się dzielić z Wami takimi pierwszymi przemyśleniami tuż po przyjeździe, pierwsze spostrzezenia, bo potem o tym zapomnę i nie będzie to tak świeże. To, co muszę powiedzieć, to pierwsze, co mi się rzuciło w oczy. No co? No jak ja mam mówić, jak ty mi tutaj rozpraszasz mnie? Nie umiem się skupić, no. Pierwsze spostrzezenia to takie, że... No to, to, to wszyscy to wiecie, że jest bardzo barwnie i panuje tu wszelka tolerancja. To, co ja, ja widziałam na ulicach, jakby style ludzkie, ubrań i tak dalej, to jest... Mi się to strasznie podoba, ja jestem bardzo za tym, ale ja wiem, że w Polsce by to nie przeszło. I nie to, że ja narzekam, po prostu tak jest. Może też się to wszystko troszeczkę rozwinęło, ale nie wiem, czy mężczyzna, który ma na sobie spódniczkę, buty na obcasie, kolczyki, torebkę w serduszko, stałby sobie normalnie w kawiarni i nikt by na niego nawet nie patrzył. Nie wyobrażam sobie czegoś takiego w Polsce. Wydaje mi się, że w Polsce każdy by na niego zwracał uwagę. Tutaj nawet nikt na niego nie patrzy i to jest, to jest piękne, że każdy może być w tej swojej inności, w tym jak siebie widzi, może być zupełnie nietykalny i normalny dla wszystkich wokół. Mm, mi się to bardzo podoba. To jest coś, co, to, co właśnie mnie do tego kraju tak naprawdę w dużej mierze sprowadziło, bo ja już się z tym spotkałam wcześniej, jak tu byłam i bardzo mi się to spodobało. Mm. Ludzie są w ogóle bardzo mili. Miałam wiele sytuacji, gdzie zgubiłam drogę, nie wiedziałam, w którą stronę, pojechałam w złą stronę metrem i po prostu chodziłam po stacji, szukając mapki, gdzie ja mam iść i sami mnie ludzie zaczepiają, czy ja potrzebuję pomocy. I nie wiem, mam, mam wpisane na twarzy, że jej potrzebuję, bo mam przerażony wzrok, gdzie mam iść. Ale ludzie sami z siebie, biegnąc nawet, bo tu jest wiecznie, yy, wiecznie taki pęd, wszyscy się gdzieś spieszą, yy, zwłaszcza w centrum, yy, ludzie wszędzie po prostu biegną. I, I nawet pan z walizeczką, swoją jakąś teczuszką zatrzymał się, widać, że z pracy biegnie, czy do pracy. Yy, zatrzymał się i nagle mi próbuje pomóc. To jest piękne, naprawdę. Raz zgubiłam drogę i yy, szukałam takich oznaczeń na ulicy, to on sam otworzył mapkę w telefonie, zaczął mi poszukiwać wszystko, co i jak, gdzie, czy mam dojść, jak. No po prostu to jest, to jest przemiłe, naprawdę. I że ja nie muszę czasami o to prosić, że ludzie sami, jak widzą osobę zagubioną, to podchodzą i pytają, czy nie potrzebuje tej pomocy. Język, właśnie może co do języka Wam powiem. Wiem, że każdemu się wydaje, że jeżeli nie macie idealnego języka, macie akcent polski, że coś tam mieszacie, że czasy nie takie, tak naprawdę nie przejmujcie się tym kompletnie, po prostu mówcie. I moja rada jest taka, że jeżeli w Polsce zakładacie, By żyć yy, wedle zasady najpierw pomyśl, potem mów, najpierw myśl, potem mów, to w Anglii najpierw mów, potem myśl. Nie róbcie tak. Nie myślcie, po prostu pierw mówcie, <laughs> a potem myślcie. I to jest coś, na co ja teraz bardzo zwracam uwagę, bo wielokrotnie jest tak, że ja się łapię na tym, yy, że już myślę, co za chwilkę powiem, już szukam danego następnego tematu, nie słuchając, co mówi dana osoba do mnie, tylko już szukam następnego tematu, żeby zaraz umieć zaskoczyć ją, że mam y, coś do powiedzenia jakoś dużo y, i wszystko pięknie już jest gramatycznie stworzone w mojej głowie. A to musi być akcja-reakcja i to musi być po prostu, to musi iść tak jak w języku polskim, żeby to szło po prostu naturalnie. Bobby pije wodę znowu. Tak więc taka moja rada. Ja już też nie zwracam uwagi na to, jak mówię, czy to jest poprawne, czy niepoprawne. Jak czasami nie zrozumieją, co, o co mi chodzi, to wytłumaczę to jeszcze raz i, i innym sposobem. Staram się po prostu, yy, nawet jak nie znam jakiegoś słowa, to staram się opisywać, o co mi chodzi, innymi słowami. I jeżeli widzę jakieś nowe słówko na y, jakiejś tablicy, w metrze, gdziekolwiek, od razu je sobie tłumaczę. Bo moim zdaniem to jest y, żadna nauka, jeżeli wy usłyszycie jakieś nowe słowo, ale go sobie nie przetłumaczycie, bo i tak nie wiecie, co ono znaczy tak naprawdę. Możecie z kontekstu zdania coś tam się domyślać, ale lepiej, jeżeli macie słowo w głowie, albo w ogóle widzicie to słowo, to od razu, od razu, od razu sobie to przetłumaczyć i najlepiej postarać się jeszcze zastosować to, to słowo gdziekolwiek, w jakiejkolwiek sytuacji, e, dwa razy w ciągu dnia bądź trzy, żeby już ono poszło w ruch, żeby już gdzieś zostało zakodowane. I ja sobie teraz wymyśliłam taki, taki patent, że codziennie znajduję sobie ze słownika różnych, różnych słów, znajduję sobie pięć zupełnie, totalnie takich, wiecie, przypadkowych pięć słów, zapisuję sobie je na takiej oto karteczce, biorę to ze sobą, chodzę i mam za zadanie, żeby w ciągu tego dnia użyć te, każde z tych słów przynajmniej jeden bądź dwa razy, bo jeżeli ja sobie tylko to zapiszę, to prawdopodobnie zaraz tą kartkę zgubię, albo coś się tam w ogóle z nią stanie, nic się z tym nie, nie zrobi, nie będzie z tego żadnego pożytku, ale jeżeli już będę chodziła z tą kartką i będę używała tych słów, na przykład, nie wiem, weźmiecie sobie słówko statek. No dobra, statek to jest proste słowo, ale no, jakie słowo może być? Mm. Słomka do picia. No to jesteście w sklepie i ma, miejcie zapisaną tą słomkę tutaj. Zapytajcie się, czy mają słomki. Nawet jak macie kawę i nie chcecie słomki do tego, zapytajcie się, czy mają słomki. Jak, jak wam dadzą słomkę, spoko, wyrzucicie ją za rogiem, ale już zapamiętacie, bo będziecie mówili o tej słomce. Albo jakieś takie głupie słowo, które na przykład jest w ogóle wam niepotrzebne, jak nie, motorówka, no po co? No ale możecie zapytać się kogoś na ulicy, czy są w Londynie motorówki. I on się spojrzy na was może, o co wam chodzi, powie na przykład, że nie ma motorówek, ale zapamiętacie, jak jest motorówka i to, to nic, że wam ona jest niepotrzebna, że to tylko i wyłącznie głupie pytanie.
Ale chodzi o stosowanie tych słów. Ja teraz codziennie sobie takie pięć słów zapisuję, idę z tym w miasto i staram się znaleźć jakieś miejsce, jakby znaleźć sytuację, do której mogę dopasować dane słowo, żeby tylko je wypowiedzieć. A najlepiej jakbyście zrobili to jeszcze razy dwa, to już w ogóle będzie super. Tak więc taka moja metoda. O, wyłączyła mi się kamera. Przyjechałam i takim słówkiem, które wyłapałam, było słówko przytłoczony. Więc ja teraz z kim nie rozmawiam, to każdemu mówię, że jestem przytłoczona, chociaż już nie jestem przytłoczona, ale każdemu to mówię, ponieważ słówko mi się tak spodobało, tak mi zapadło w głowę, że ja przez to, że każdemu codziennie mówiłam, że jestem przytłoczona, to już po prostu to słówko jest y, zakodowane już na, na wieki, naprawdę. A tak to wcześniej może jakbym przeczytała i, i tylko zostawiła to, to nie wiem, czy, czy to byłoby tak bardzo zapamiętane w mojej głowie, ale że zaczęłam stosować to teraz cały czas przytłoczona, przytłoczona, przytłoczona. A nawet jak mówię, jak z kimś rozmawiam, to mówię, że byłam przytłoczona, ale już nie jestem. Także tak to wygląda. Na pewno nie bać się pytać, oni was nie pogryzą, jeżeli się pytacie o cokolwiek. To jest stara, stara y, zasada. Po prostu nie można się bać mówić. I mi bardzo w tym pomogła praca, w której jestem teraz, która jest typowo na takie właśnie rozgadanie, dobra. Czy ja myślałam o jakiejś szkole językowej? Myślałam, żeby ewentualnie się jeszcze, jeszcze wspomóc, ale musiałabym mieć pewność, że dany kurs naprawdę mi coś da. Bo jeżeli mam zaczynać od początku i skończyć na etapie, na której jestem teraz, to to będą wyrzucone pieniądze. Żeby to było dobrze zweryfikowane, w jaki sposób ja potrafię mówić i jaki jest mój poziom. No bo to są spore pieniądze, takie, taki kurs i to też trzeba, to jest warte wydania takich pieniędzy, jeżeli rzeczywiście będzie rezultat tego taki, jaki chcemy, żeby był. Czyli rzeczywiście trafić do dobrej klasy, takiej, która będzie odpowiednia poziomem i tak dalej. W ogóle tyle do Was mówię, przepraszam, strasznie długo chyba na to wszystko schodzi, ale <clears throat> ja kiedy tak siadam właśnie przy stole i mogę tak mówić przez dwadzieścia minut, najlepiej mi się tutaj skupić. To może Wam też napomknę o stronach. Cały czas mam wrażenie, że samochody, to jeszcze mi nie minęło, cały czas mam wrażenie, że samochody jeżdżą puste. Ja wiem, że się śmiejecie teraz ze mnie, <laughs> ale cały czas mam wrażenie, bo ja się patrzę i szukam kierowcy z lewej strony i widzę pusty przejeżdżający samochód, a jeszcze często jest tak, że te samochody są duże i nie widać kogoś, kto siedzi sam z tyłu, na przykład jeszcze jest niski, to już w ogóle nie, nic nie widzę i widzę tylko puste samochody, które przejeżdżają. I na początku pierwsze dwa dni to było wieczne, wieczne taka, taka konsternacja, co się dzieje, bo samochody jadą zupełnie bez ludzi. Widmo! <laughs> I dalej się na tym łapię, dalej tak mam. Może już nie tak jak na początku, że wręcz było to dla mnie takie, o, co jest? Teraz wiem, że to po prostu jest moja wina, że dalej sobie tego nie, prze-, nie przekręciłam w głowie, że to wszystko jest odwrotnie. Ruch jest inny, ludzie siedzą po drugiej stronie, wszystko jest na odwrót. I też idę i patrzę się w prawo, a powinnaś patrzeć w lewo i prawie mnie coś przejechało. I zawsze czytałam, na początku pamiętam te takie napisy na drodze, patrz w lewo, patrz w prawo, patrz w jedną i w drugą stronę.
To jest mega pomocne. Nawet wczoraj byłam na... Yy... Boże, ile ja do was mówię! Mam nadzieję, że lubicie słuchać moich monologów, bo jak nie, to mam problem. Um, już kończę, obiecuję. Wczoraj byłam na obiedzie wieczornym, te, takiej kolacji z moim właśnie znajomym i yy, wyszliśmy i przez pół drogi odprowadzałam go do, yy, do, do stacji, będąc pewną, że ja idę w dobrą stronę, że mi też jest po drodze. W połowie drogi bądź przy końcu zorientowaliśmy się, że ja idę zupełnie odwrotną stronę, że tak naprawdę ja nie mam po drodze idąc w kierunku do jego stacji i muszę się wracać. No i stanęliśmy oboje z telefonami, szukając drogi, jak tam dojść do mojej stacji, jak, to, jak, to, jak, jak na tej mapie w ogóle się poruszać. Nie ogarniam czasami tego, nie ogarniam. Ale dobra, kończę, słuchajcie, kończę, bo zaraz mi padnie aparat znowu. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym monologu. Ach, i oczywiście miłego wieczoru, dnia albo nocy. Ja uciekam.
I will never forget the first time when I saw you, I thought I lost my mind. Blue and faded was blown away and left behind. I hope you'll always be around, even if I fail. You are like a summer breeze that I must inhale. Is it possible for us to feel this way forever? Loving you has never felt more right. Woke up lonely, and for you, there is nothing in this world I wouldn't do.